5, 4, 3, 2, 1, go! 3 prawy nie tnij, w 2 lewy za drzewa przytul. W 5 prawy mur, lewą na szuter wybija. 150, schamuj 5 lewy, 54, 5, 4 prawy syf, zacisk linia na asfalt. 30, 4 lewy długi zacisk linia, 20, 3 prawy linia, 34 lewy, 84 lewy, 50, schamuj 3 prawy, tylko zahacz, 34 lewy linia, 300 prostój, pod górę, końcem podbija, trzymaj lewą wzduś, 7 lewy szczycik, 100 schamuj, 5 lewy szczytem, 104 prawy syfek linia zahacz, w 4 lewy linia pal, 200 prostój na szczyt prawą, 7 lewy szczytem przytul lewą, 180, schamuj 4 lewy zahacz, 26 lewy, 36 prawy linia nie tnij, 80 pod górę, 3 lewy szczytem zahacz, syfek podbija, 24 prawy otwiera zahacz, 300, spokojnie, 300 mocno schamuj, 2 prawy na drogę przytnij, 150, 6 prawy, 150 prostój, schamuj 3 lewy otwiera pal, 50, trzymaj lewej podbija, 5 prawy, 200 prostój, szykana od lewej ciasno, 150, mocno schamuj kwietniki przed mostem, 1 lewy zahacz za pal z drogi out, tutaj 6 lewy, 250, mocno schamuj, 1 lewy pal, w 4 lewy, 100, 100, 5 prawy linia pal, 36 lewy linia pal, 20 mocno schamuj, 2 prawy linia syfek pal, 21 lewy out pal, w 4 prawy zahacz, w 5 lewy tylko zahacz, 100 schamuj, 4 prawy pal przepust, w 5 lewy linia pal, 52 prawy na drogę tylko zahacz, 250 przez szczyt podwójny śmiało, 150, mocno schamuj, szykana od lewej, 250 lewą, 250 lewą, 6 prawy szczytem, duże jaja 500. Duże jaja 500.
Co dalej?
Mocno schamuj przed tablicą, 2 prawy z drogi pal out syf.
50, 6 lewy na szczyt, 26 prawy linia, w 3 prawy pal, 23 lewy syfek pal, 32 lewy pal syfek out, 57 prawy, 250, mocno schamuj, 1 prawy na drogę out, 100, 106 prawy, 85 lewy, 105 prawy, bardzo długi, śmiało, śmiało, 300, 300 schamuj, 5 prawy, 155 lewy, 5 lewy, 200, 4 lewy długi pal, 50, 4 prawy pal, 50, 4 prawy pal, 26 lewy, 100, przed płotem schamuj, 1 prawy z drogi pal out, 50, 1 lewy pal, w 3 lewy tylko zahacz syf, w 5 prawy, 20 prawy hak przedni za słup, 10, 4 lewy podwójny pal, zahacz końcem, 83 prawy pal podbija, 56 lewy, 36 lewy szczytem, schamuj 3 lewy pal, 200 przez szczyt śmiało, 106 lewy, 106 prawy, 155 lewy tylko zahacz, 100 przez szczyt śmiało, 600, 600 zduś, 6 lewy za szczytem, 6 lewy za szczytem, 200, schamuj szykana od lewej, szykana od lewej, 600, 600, mocno schamuj z uwagą, szykana od prawej, jadą przed nami, szykana od prawej, 200, 200, 7 prawy z dość szczytem, to hamuj 5 lewy długi pal, 104 prawy pal, 300, schamuj, 2 lewy krzyżówka z drogi, tylko przedni syf, 5 prawy, przechodzi w 4 prawy zahacz out, 106 lewy, 300 prostuj, 6 lewy, 150 schamuj przed szczytem, 6 prawy szczytem, bardzo ślisko, trawa, 100 hamuj przed szczytem, 2 prawy długi, zacisk mega syf.
Nie ma gdzie.
4 prawy, w 3 lewy, w 3 lewy, 42 prawy pal długi, 10, 2 prawy opony, w 3 lewy bardzo długi pale, 10, 3 prawy linia pal, syf, 105 lewy tylko zahacz za pal, meta lotna, stop. No ja pierdzielę, Krzysiu, było zajebiście, ale widzisz, piątka.